Tottenham buduje obiecującą akcję. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Przy okazji może przypomnijmy, że niedługo odbędzie się ciekawe spotkanie w Premier League. Tottenham Hotspur zmierzy się z Luton Town.
Jestem jakoś dziwnie spokojny, że zobaczymy wtedy niezłe widowisko, tym bardziej więc namawiam widzów, by obejrzeli to spotkanie.
Uwaga, czy teraz będzie okazja? O, kolejna bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Można bez końca oglądać, z jaką łatwością z rywalem poradził sobie Kylian Mbappé. A Mbappé poradził sobie z przeszkadzającym rywalem i zdołał posłać piłkę do siatki. Brawo!
Zaczynają. Ciężko będzie rywalom wyrządzić dziś jeszcze jakąś krzywdę drużynie Liverpoolu. Richarlison. Fani chcą oddania strzału. Ależ to było uderzenie. Byłoby nie do obrony. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Do McAllistera. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Wszystko zaczęło się tutaj od świetnej centry. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
I po tej bramce jest 4-0. Piłka do Jamesa Maddisona. I strzela! Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje Tomku na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Brawa teraz za tę interwencję. Robertson. Przy piłce Gabriel Jesus. Joe Gomez. Gomez. Matip. Andy Robertson.
Nie takiego widowiska spodziewali się tutaj kibice. Zaczynają się pomruki niezadowolenia, nawet gwizdy. Nie powinni tutaj przegrywać, a tymczasem grają poniżej oczekiwań. Na dodatek od dłuższego czasu nawet nie powąchali piłki.
Sędzia pokazuje, że dolicza 3 minuty. Matip.
Koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywala. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Dobra decyzja, udane przejście. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. William Saliba. Alexander Arnold. Przypomnijmy już kibicom, że na horyzoncie mamy bardzo ciekawe spotkanie w angielskiej Premier League. Liverpool zmierzy się z Brighton and Hove Albion.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się przede wszystkim otwartego meczu z dużą liczbą sytuacji podbramkowych, a to coś, co kibice lubią najbardziej.
Poradził sobie, minął z wodem. Mbappé! Son ma szansę! Tak, i kolejna bramka! 3 gole przewagi, to jest przepaść!
Widzimy bardzo dobry strzał z bliska. W takich sytuacjach ważne jest, aby zachować spokój, dobrze się ustawić i pewnie uderzyć.
But pour le FC Liverpool, le numéro 14, Edmilson. Pour rappel, les bénéficiaires de pensions d'invalidité, les seniors, les moins de 13 ans et les personnes sans emploi peuvent obtenir des billets à prix préférentiel sur présentation d'une pièce d'identité ou d'un justificatif de leur situation.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Virgil van Dijk. A teraz spokojnie, kontrolują tempo meczu. Czas im sprzyja. Do McAllistera.
Merci.
Piłka do Williama Saliby. Van Dijk. Gabriel Jesus. Jest za linią obrony, uwaga! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na chłodno. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Kylian Mbappé.
Radzi sobie teraz z obroną. Mbappé będzie groźnie. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
O, i to był książkowy odbiór piłki. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. McAllister. Virgil van Dijk. Andy Robertson. William Saliba.
Kibice rozczarowani postawą gospodarzy. Wcale się nie dziwię. W tej chwili ich zespół nie potrafi nawet przyjąć piłki na dłużej. Nie o taką grę chodzi kibicom, którzy zapłacili za bilety na ten żenujący spektakl.
Drużyna gości na spokojnie kontroluje ten mecz, bo zostało mało czasu, żeby mogło jeszcze cokolwiek złego im się przydarzyć.
Robili dziś z rywalami co tylko chcieli. Właściwie cały czas kontrolowali przebieg spotkania. Trener nie byłby trenerem, gdyby nie miał kilku uwag, ale naprawdę kończący się mecz mogą zaliczyć do udanych.
A teraz decydują się na korektę, posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. I kończy się to spotkanie. Dzisiejszy mecz wygrywa Liverpool.
Dwie wygrane w dwóch pierwszych meczach i powoli mogą zaczynać przygotowania do fazy pucharowej. Jasne.